Hejka, z tej strony Kamil. Zapraszam do kolejnego odcinku odnośnie budowy domku, domku z drewna, bez pozwolenia, bez kredytu. O własnych siłach go robię, czyli w sumie no, praktycznie wszystko robię sam. Jak najbardziej możliwie naturalnie, z drewna, z poszerzoną górą, poddaszem nieużytkowym, który jest poszerzony o 1 metr w górę. Czyli na dole mamy 7, u góry mamy 9 metrów, czyli w sumie o 2 metry poszerzone było o metr w lewo i o metr w prawo. No i co? No i zapraszam do oglądania. Oczywiście łapki w górę zostawcie, jeśli chcecie takie materiały systematycznie, bo mam materiał już nagrany w przód. Domek już ma dach w tym momencie, a wy będziecie oglądać dzisiaj podłogę. Budowę podłogi wykonaną przeze mnie. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania komentarzy oczywiście. No i dajcie suba, no weźcie, przecież nie masz suba. No tak, to ciebie właśnie mówię. Nie masz klikniętej subskrypcji. Zapraszam, lecimy.
How you doing? Are you nervous?
Pod całą podłogę w ramach izolacji zostały wysypane zrębki. Bardzo fajnie chłonią całą wilgoć, która idzie z gleby i z opadów, jednocześnie nie oddając ich w górę. Także tak wyeliminowałem opcję jakiegoś plastiku, czyli folii, która całkowicie by tą energię zatrzymywała przy glebie.
Bateria.
To sobie nacinałem, potem trochę miałem zabawy, bo nie mogłem przez kotwę dojść do końca piłą ręczną, więc sobie tak wyrąbywałem po troszku. Nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak sobie zaplanujemy. Czasem gdzieś ten centymetr, dwa przesunięcia i jest troszkę więcej zabawy. <clears throat> Tu sikiereczki musiałem namoczyć, bo of course cały czas mi spadała. Bardzo dobry sposób na to, żeby nam te sikierki nie spadały. Chociaż najlepiej wbić klina z góry. Ale kto ma na to czas, kiedy robota się pali? No tu odmierzam.
Tutaj nacinam to, co odmierzyłem wcześniej, później nawiercałem wiertarką od góry otwór obok otworu. Można było to wyżynarką czy czymś zrobić. No, ja robię tym, co mam, także na wszystko znajduję jakieś takie swoje sposoby. Ważne, że działają, bo pamiętajcie, zawsze najważniejsze są moim zdaniem przynajmniej te proste działania. Wszystko wtedy tak łatwiej jakoś płynie. No jest, beleczka siedzi elegancko, jakby tam była.
Tak to mniej więcej wygląda. W tym momencie deskujemy spód, potem deskujemy górę, w środek wchodzi celuloza bądź wełna. Na takim patenciku, na kątownikach. Będzie też dodatkowo wzmacniane takimi podpórkami, ale to zobaczycie w dalszej części. Tak to wygląda na razie.
Jakby ktoś miał jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Chętnie odpowiem, może zrobię jakiś Q&A albo po prostu bezpośrednio w komentarzu, jak będę miał chwilę. Oczywiście zapraszam do łapek w górę i subskrypcji kanału.
Elegancko. Oczywiście wszystko się musi licować. Na takiej zasadzie jest spód podłogi zrobiony. Nie wiem, czy tu coś widać. Trochę bajzel. A tu jest zrobione. W ten sposób. Będzie jeszcze. To będzie kręcone do tego. I tam będzie jeszcze jedno, czyli na 7 metrach będą trzy takie poprzeczki. Tam jak widzicie są takie dodatkowe umocnienia, z spodu są kątowniki. No i tak to będzie wyglądać i na górę dechy. I taki patencik. 2 cm odmierzone i sobie przykręcimy całość wokół co metr. Tutaj na szpilkach, dziesiątkach mamy skręcone i tak będzie na rogach w 4 miejscach. Mamy następne w tym rogu, no i tutaj mamy podłogę cykniętą. No ale tylko trzeci skończona, tu trochę wzmocniłem, tu będzie szła ścianka od łazienki. Więc tutaj trochę mocniejsza konstrukcja, tu będzie się więcej używać. Tu jeszcze zastanawiam się nad puszczeniem jeszcze jakichś wzmocnień, aczkolwiek jest to bardzo stabilne, jeszcze dojdziecie z góry decha 2 razy 2,5 albo raz 3,2 lub 4 cm i tutaj mam przygotowany tylko spód. No i tutaj początek rozkładania rurek. Tym wiercimy otwór otwornicą, wybijamy elegancko, cyk.
W opisie jest link do Instagrama, także zapraszam serdecznie. Tam też czasem wrzucam różne ciekawe rzeczy, które na pewno są wcześniej niż na YouTube.
Przy obcinaniu, jeśli są plamki na ekranie teraz, to dlatego, że przy obcinaniu szpilki Flex skierował swoje iskry moimi rękami w obiektyw i mam powtapiane dziurki w obiektywie, także trzeba kupić nowy obiektyw. Jak to mówią, no, życie. Chociaż nie jestem z tego zbytnio zadowolony, ale przynajmniej jest okazja do zakupu nowego obiektywu, do którego przygotowuję się już od dłuższego czasu. Także jest okazja teraz. Siach prach. Pod spodu dwie podkładeczki. Z dołu dwie. Będziecie trzymać jak ta lala. Przynajmniej ja dokręcam szpilki. Żeby nie przeciągnąć szpilki i flex. Ale tym razem aparat biorę. Brzdęk. Brzdęk, brzdęk. Mały update. Prawidłowo będziemy chodzić kuchnia, aneks. Mamy wzmocnienia. Tutaj mamy pod łazienkę odwodnienia porobione. Praleczkę w rogu. No i tak to wygląda. Powoli do przodu. Idziemy z tym szczęściem. Mamy jedno z odwodnień. Tak tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Of course. Tak mamy tutaj pomocowane setkami na skosie. Pod skosem wkręcane. Tutaj wszystko było czyszczone. Żeby było równiutko, wszystko się zgrywało, licowało, o, tak powiem, bo nie wszędzie ładnie się przycięło. No co, no i tak tutaj to wygląda, bo tutaj będzie tak, że meble, kuchnia, tutaj wejście jest bardziej użytkowe. Tutaj cięższe rzeczy w łazience, no są w łazience. Także tutaj było mocno wzmocnione. Tutaj też będzie szło tutaj ściankę.
Tutaj i tam. Tutaj jest wzmocnienie, prawdopodobnie jeśli byłby komin, ale to jeszcze nie jest pewne, ale jest wzmocnione. Tutaj będzie tak jakby część salonu. Tak więc tutaj jeszcze takie wzmocnienia dorzuciłem. To jest deska 32, tutaj są 25 mm. No i co? No i tutaj gołowłóknina należy. Nie gołowłóknina, tylko membrana dachowa. Tutaj na uszczelnienie tych szczelin. Później celuloza, ale o tym już chyba mówiłem. No i co? No i tak to mniej więcej wygląda, jak już wszystkie wzmocnienia są zrobione i poszlifowane. No i jedziemy z tym. O, tu jeszcze dachóweczka. Tutaj się suszą. Tu niektóre, które były takie lekko mokre. Jak widać, trochę szpary tu wychodziły. No ale nic, mamy tą membranę, też uszczelni, celuloza. Także tym się nie ma co przejmować, to po prostu ma trzymać wszystko w kupie. Z góry jeszcze jak dojdą dechy, to to wszystko będzie jeszcze bardziej wzmocnione. No tak to mniej więcej wygląda w niektórych miejscach na kątownikach. I tutaj takie listewki też. Czekajcie, to jest tutaj. Żeby deski się jakoś bardzo nie wyginały. Tutaj mamy dalszą część pod wannę, ustęp, umywalka, pralka. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. 35 metrów, góra poszerzana, no ale to w dalszym etapie. No i tu 1/3 zadeskowana, tu macie tą zieloną membranę dachową na uszczelnienie tych szczelin między deskami. Do tego będzie celuloza wchodzić, w sumie można było tej membrany nie dawać, celuloza i tak to bardzo ładnie uszczelni. Część tak przygotowana, no i co, czekamy na drewno konstrukcyjne, czyli będziemy ciągnąć to w górę. Także już taka ciekawsza robota, przy tej kurde trochę zeszło. Przy tej podłodze sporo pracy. Myślałem, że to pójdzie szybciej, no ale jest git. Tutaj jest stabilna podłoga, na to będzie szedł, albo będę to lekko cyklinował i będzie szedł na to parkiet, albo jeszcze jakieś 2,5 cm deska. I ta deska może będzie też szlifowana jakaś ładna sosnowa, taką czystą, tak jak tutaj widzicie, to w miarę spoko wygląda, tylko te deski trochę miałem krzywe, gdzie niegdzie są jakieś szczeliny, ale to można było wycyklinować, wyczyścić, później cyknąć albo żywicą epoksydową, albo lakierem. Byłaby ładna podłoga, tak dawniej robili po prostu z drewna. Parkiet to też drewno, tylko o niższej suchości i ładnie docięte równiutko. Dobra, tyle update'u. Lecimy z tym szczęściem, bo trzeba to dzisiaj przykryć chyba. Pasowało.
No i tutaj jeszcze takie listewki. Jak widzicie, musiałem tutaj dorabiać, doczyszczać, bo no nie chcę ukrywać, trochę to spierniczyłem na początku. Bo mogłem to zrobić troszkę te tutaj, czyli poprzeczne i dołączyć te, a tutaj dołączyłem jedną długą. I te poprzeczki miałem to ładnie spiąć, ale jak robiłem te dechy były takie trochę jeszcze wilgotne. Jak przyschło, to mi trochę, że tak, o, tutaj to widać. Tutaj jest jakiś milimetr. Tutaj, o, wszędzie. One były wszystkie zlicowane na zero i po wyschnięciu ubyło mi. Te tutaj pod spodem musiałem doczyszczać, bo mi je troszeczkę wygięło, jak raz mi padało, zalało i pod spodem konstrukcję musiałem doczyszczać jeszcze, żeby było równiutko. Na picobello! Także jest dobrze. A będzie jeszcze lepiej.
I z tego samego miejsca kończę ten materiał, bo właśnie wszystko, co chciałem Wam pokazać i co miałem nagrane, a mogłem nagrać więcej w sumie, a nie nagrałem wszystkiego, bo podczas pracy to myślę bardziej o tym, żeby po prostu sobie działać i czasem myślę, a może bym coś włączył, ale jestem gdzieś u góry, albo gdzieś coś robię, coś kręcę, aparat jest gdzieś w torbie i nie nagrywam. A jest takich parę różnych nowinek. Jeśli coś właśnie nie wiecie, to jak już mówiłem, komentarz, zapytajcie, napiszcie, a chętnie pomogę. Jeśli ktoś by chciał jakiejś współpracy na ten temat, to też dawać kurczę znaka. Trzymajcie się ciepło. Kolejny materiał, jak będzie miał dużo łapek w górę i zobaczę parę subskrypcji w up, to za tydzień na pewno wleci z kolejnego etapu, czyli pewnie z budowy ścian. Trzymajcie się ciepło.